A tam zobacz.
Żywo, karaci, kurwa, o.
Tam gdzie głośno, to...
Trzymam cię, dyruj.
Dobra.
Dyruj, za szybko.
Cisza, cisza, cisza.
Poczekamy, zapraszam, zapraszam uczestników pielgrzymki tutaj na środek. Zapraszam, kochani, na środek. Zapraszam pięknie kibiców uczestniczących w pielgrzymce, a nie w spotkaniu noworocznym. My zaraz swoje odpalimy racę. Nas jest więcej. Chcemy bardzo serdecznie wszystkich uczestników jedenastej patriotycznej pielgrzymki kibiców na Jasnej Górze, abyśmy tutaj wspólnie się zebrali. Uczestniczą w pielgrzymce tutaj na Błonia Jasnej Góry.
Widzimy, że jednak nie wszyscy biorą sobie do serca to, co wspólnie, o czym wspólnie sobie mówimy, ale na nich nie zwracamy uwagi. Kibiców zapraszam tutaj, gdzie jest nagłośnienie. Zapraszam patriotyczne transparenty. I za chwilę, kochani, zwrócimy się w stronę Jasnej Góry i potem wspólnie za transparentami pójdziemy oddać pokłon błogosławionemu księdzu Jerzemu. Te fajerwerki, Nowy rok był kilka dni temu. My jesteśmy tu razem, za chwilę odpalimy racę, śpiewając hymn, ale tymczasem zwróćmy się jeszcze raz, kochani, w stronę Jasnej Góry, w stronę tego pięknego hasła. Tu zawsze byliśmy wolni. Bo to jest prawda. Jasna Góra chciała kibiców wtedy, kiedy nikt nas nie chciał. I nasze pielgrzymki wciąż mogą się tutaj odbywać, bo z nami jest wiele są nami. Popierają, czy patrzymy na tron naszej królowej, królowej Polski i nas niech wzbudzi intencje, które towarzyszą naszemu pielgrzymowaniu. Jeszcze raz we wspólnej modlitwie oddajmy tę intencję Matce Bożej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławioną dzienie naszego charakteru patriotycznego, religijnego, naszej pielgrzymki. Idźcie sobie strzelać gdzie indziej. Wszystkim innym, którzy są z nami, dziękuję. Teraz, kochani, zaśpiewamy hymn. Ja idę pierwszy, za mną transparenty, idziemy pod pomnik wielkiego patrona pielgrzymek kibiców. Zgodnie z umową, z naszymi ustaleniami można odpalić racę i śpiewamy pięknie hymn państwowy. Jeszcze Polska nie zginie.
Bóg, honor i
Honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
I proszę bardzo, formujemy szyki, ja idę pierwszy, wszyscy uczestnicy pielgrzymki idą za pielgrzymki kibiców. Proszę, żeby zwartym szykiem wzięli udział w marszu pamięci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Także za wszystkich naszych bohaterów, za których wspominaliśmy w naszej pielgrzymce, za tych, którzy oddali życie za naszą ojczyznę, wspólnie się teraz pomódlmy. Jesteśmy Polakami, jesteśmy katolikami i chcemy w ten sposób wielką ofiarę z życia za to, że kochali tak pięknie swoją ojczyznę i są dla nas wszystkich świadkami patriotyzmu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona.